Bomba konfrontacja między Trumpem a Tuskiem. Walka o kierunki polityczne i sojusze, rozdział pierwszy, scenariusz polityczny. W Stanach Zjednoczonych zbliżały się wybory prezydenckie, a Donald Trump, znany z ostrej retoryki i kontrowersyjnego stylu, ponownie znalazł się w centrum uwagi politycznej. Po okresie skupienia na sprawach wewnętrznych zwrócił swą uwagę na scenę międzynarodową. Jego cel był jasny: podkreślić kruchość sojuszy politycznych, które jego zdaniem szkodziły amerykańskim interesom. W tym czasie w Europie Donald Tusk, były premier Polski i obecny prezydent Platformy Obywatelskiej, właśnie podpisał umowę polityczną z Unią Europejską, która miała na celu wzmocnienie wytycznych gospodarczych regionu i centralizację polityki migracyjnej. Tusk wierzył, że współpraca europejska jest niezbędna do stawienia czoła globalnym wyzwaniom. Ale ten ruch byłby przez Trumpa postrzegany. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj, zostaw polubienie i komentarz, aby nie przegapić niczego o polityce w Polsce i na świecie. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Postrzegany jako zdrada suwerenności, którą on tak bardzo bronił. Rozdział 2. Reakcja Trumpa. Na konferencji prasowej w Mar-a-Lago Trump nie wahał się skrytykować decyzji Tuska. Stanął przed grupą dziennikarzy, wyrażając swoje oburzenie. Umowy takie jak ta tylko osłabiają suwerenność krajów. Tusk gra w drużynie Europy, nie biorąc pod uwagę, co jest najlepsze dla swojego narodu, powiedział Trump, używając charakterystycznego dla siebie tonu pogardy. Kontynuował, twierdząc, że Tusk zdradza interesy polskie i w konsekwencji istotę demokracji. Polska potrzebuje liderów, którzy bronią interesów narodowych, a nie tych, którzy są ulegli biurokracji w Brukseli, podkreślił, nazywając Tuska marionetką UE. Rozdział trzeci. Konsekwencje krytyki słowa Trumpa odbiły się głośno nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale także w Europie. Polskie media szybko relacjonowały reakcję byłego prezydenta. Wiele osób wspierających Tuska poczuło się obrażonych, ale część społeczeństwa zaczęła kwestionować skuteczność umowy i dążyć do autonomii w europejskim scenariuszu rządzonym przez sztywne zasady. Krytycy Tuska zaczęli wykorzystywać słowa Trumpa jako dźwignię, kapitalizując niezadowolenie z formy, w jakiej europejskie przywództwo radziło sobie z kwestiami takimi jak imigracja i gospodarka. Polaryzacja wzrosła, a zwolennicy Trumpa zaczęli domagać się podobnej walki w Polsce. Media społecznościowe zalały ożywione debaty, a nazwisko Tuska stało się w połączeniu z negatywnymi konceptami o uległości.
Rozdział 4. Ostateczne wyzwanie. Świadomy wpływu krytyki Trumpa, Tusk postanowił odpowiedzieć podczas publicznego wystąpienia w Warszawie. Podkreślił znaczenie zjednoczonej Europy, która ma działać dla dobra wspólnego. Nasze sojusze są kluczowe w czasach kryzysu. Jeśli chcemy prosperującej przyszłości dla Polski, musimy współpracować z naszymi sąsiadami, a nie się izolować, stwierdził, próbując przeciwdziałać negatywnej narracji stworzonej przez Trumpa. Jednak kontrargumentacja nie wystarczyła, aby złagodzić sprzeciw rosnący z każdą chwilą. Napięcia polityczne wzrosły, a opozycja zaczęła się organizować, ale Tusk pozostał stanowczy w swojej pozycji, mimo narastającej presji. Rozdział 5. Refleksje końcowe. Ostatecznie spór między Trumpem a Tuskiem stał się przykładem szerszych podziałów, które przenikają współczesny krajobraz polityczny. Z jednej strony dążenie do suwerenności i preponderancja nacjonalizmu, z drugiej idea współpracy i solidarności między narodami. Obydwa obozy miały swoich gorących zwolenników, a wzajemne krytyki tylko potwierdzały głębokie podziały ideologiczne, które ukształtowały rolę polityki w nowoczesnej erze. W ten sposób Tusk i Trump stali się nie tylko osobistymi przeciwnikami, ale także symbolami przeciwstawnych idei politycznych, które określają przyszłość polityki globalnej. Claro, aqui está a continuação do texto de forma dinâmica e realista, mantendo o tema sobre a interação entre Trump e Tusk em um cenário político tenso. Rozdział 6. Medialne spektakle. Po wystąpieniu Tuska media na całym świecie przyglądały się z zapartym tchem ich konfrontacji. Amerykańskie stacje telewizyjne chętnie relacjonowały każde słowo Trumpa, który nie przestawał atakować swojego europejskiego przeciwnika. Tusk to przykład lidera, który nie rozumie swoich obywateli, nie staje w ich obronie, zamiast tego poddaje się rozporządzeniom z Brukseli. Komentował Trump w programie telewizyjnym, pewny swego przekazu. W Polsce z kolei komentarze dotyczące Tuska były różnorodne. Niektórzy zwolennicy Platformy Obywatelskiej bronili go, wskazując na wyzwania, jakie stoją przed Europą i znaczenie współpracy międzynarodowej. Inni, bardziej sceptyczni, zaczęli wyrażać obawy o coraz większe uzależnienie kraju od UE. Czy rzeczywiście chcemy, aby Polska stała się marionetką w rękach unijnych biurokratów? Pytali retorycznie przeciwnicy Tuska. Rozdział 7. Walka o serce narodu. Trump, wyczuwając potencjał społecznego niezadowolenia, zaczął zwracać swoją uwagę także na Polskę w swoich przemówieniach.
W trakcie wyjazdu do Europy zorganizował specjalną konferencję w Warszawie, gdzie podkreślał potrzebę suwerenności narodowej wszędzie, nie tylko w Stanach Zjednoczonych. Wasz naród zasługuje na lidera, który stawia Polskę na pierwszym miejscu, a nie na czołowej pozycji w unijnym układzie, mówił, zbierając brawa od tłumu wystąpień. Tusk, zdając sobie sprawę z zagrożenia, jakie stanowił Trump, postanowił działać. W odpowiedzi na narastającą krytykę zorganizował debatę publiczną, w której zaprosił ekspertów i liderów politycznych oraz przedstawicieli różnych opinii społecznych. Chciał pokazać, że współpraca w ramach Unii Europejskiej nie jest osłabieniem, lecz wzmocnieniem suwerenności. Nie możemy zamykać się w naszych granicach, gdy świat staje się coraz bardziej skomplikowany, argumentował Tusk. Rozdział 8. Zmagania ideologiczne. Debata wzbudziła ogromne zainteresowanie, a media relacjonowały ją na żywo. Dyskusje stały się niezwykle zacięte, a emocje sięgnęły zenitu. Zwolennicy Tuska wskazywali na korzyści płynące z unijnych funduszy oraz projektów, które przyczyniły się do modernizacji Polski. Krytycy wskazywali natomiast, że Tusk stracił kontakt z rzeczywistością i nie potrafił dostrzec narastających problemów. Na ulicach Warszawy działały grupy manifestacyjne, z jednymi skandującymi hasła proeuropejskie, podczas gdy inni nawoływali do narodowej suwerenności. Tusk i Trump stali się symbolami bardziej złożonych debat o tożsamości narodowej, o przyszłości Europy i o miejscu Polski na międzynarodowej scenie. Rozdział 9. Dylematy przyszłości. W miarę jak zbliżały się wybory, sprawy zaczęły się przyspieszać. Tusk musiał podjąć decyzję, jak zareagować na coraz intensywniejsze ataki ze strony Trumpa i jego zwolenników. Ostatecznie postanowił skupić się na budowaniu sojuszów w kraju oraz poza jego granicami, wysyłając sygnał, że Polska ma mocne miejsce w Europie, a wspólna przyszłość jest lepsza niż izolacja. Z kolei Trump, widząc rosnącą popularność Tuska w niektórych kręgach, zaczął intensyfikować swoje ataki, nie tylko na Tuska, ale także na całą Platformę Obywatelską. Czas skończyć z tym miękkim podejściem do polityki. Polska zasługuje na silne przywództwo, krzyczał podczas swoich wieców, co przyciągnęło uwagę i poparcie znacznej części elektoratu pragnącej zmiany. Rozdział 10. Finał. Ostatecznie wybory zbliżały się wielkimi krokami, a Polacy stawali przed trudnym wyborem. Czy wybrać technokratyczne podejście Tuska, czy bardziej protekcjonistyczne i narodowe podejście Trumpa?
Każda decyzja miała potencjał na dalszą polaryzację społeczeństwa. Ale jedno było pewne. W tej batalii chodziło nie tylko o politykę, ale o przyszłość Polski w kontekście globalnym. Konfrontacja między Trumpem a Tuskiem stała się nie tylko symbolem różnic w politycznych ideologiach, ale także wizualizacją zmagania o duszę narodu, co sprawiło, że Polska znalazła się w sercu bardziej złożonego konfliktu niż kiedykolwiek miała miejsce w ostatnich latach. Rozdział 11. Wybory i ich skutki. W dniu wyborów polskie miasta były pełne emocji. Ulice Warszawy, Krakowa i innych dużych miast były obstawione plakatami i transparentami obu stron. Ludzie tłumnie zgromadzili się w lokalach wyborczych, każdy obywatel miał możliwość wyrażenia swojego głosu. Oczekiwanie było ogromne, a sondaże zmieniały się z dnia na dzień, co potęgowało napięcie. Tusk, mimo że był liderem historycznym, wiedział, że kontrowersje związane z UE, które poruszył Trump, mogły wpłynąć na wyniki wyborów. W ciągu ostatnich dni kampanii starał się przekładać swoje wystąpienia na lokalne problemy, pokazując, jak unijne fundusze pomogły w rozwoju lokalnym. Podkreślał znaczenie nowoczesnych inwestycji w Polsce, które stały się możliwe dzięki współpracy europejskiej. Z drugiej strony Trump kontynuował ofensywę, wzywając do silniejszej Polski, która nie potrzebuje narracji z Brukseli. W jego oczach Tusk był symbolem osłabienia, które musiało zostać przezwyciężone, aby Polska mogła w pełni realizować swoje ambicje. Rozdział 12. Szokujący wynik. Kiedy wyniki wyborów zostały ogłoszone, niemal natychmiast zapanowała cisza. Polska naród był podzielony. Wyniki przyniosły zaskakujące wyniki, które wzywały do długotrwałych dyskusji. Tusk zdobył większość, ale z mniejszą przewagą niż się spodziewano. Fala populistyczna, zainspirowana przez Trumpa, zyskała więcej wsparcia niż kiedykolwiek przewidywano. Zwycięstwo Tuska oznaczało, że Polska pozostaje w Unii Europejskiej, ale nowe wyzwania, takie jak rosnące napięcia w sprawie polityki migracyjnej oraz opór wobec unijnych regulacji, nie zostały wyeliminowane. Po wyborach Tusk ogłosił, że zamierza wprowadzić nowe reformy, które mają na celu zbalansowanie interesów narodowych z wymogami europejskimi. Rozdział 13. Nowa rzeczywistość. Choć Trump był rozczarowany wynikami w Polsce, nie zrezygnował. Kontynuował swoją kampanię, nawołując do polskiej rewolucji, która miała na celu odzyskanie suwerenności. Organizował wydarzenia dla polskich emigrantów w USA, podkreślając potencjał Polski jako lidera w regionie, który nie może być ograniczany przez regulacje unijne. Tusk, wiedząc, że wyzwanie z wewnątrz kraju staje się realne, postanowił wzmocnić swoje relacje z innymi krajami członkowskimi UE, aby lepiej reprezentować interesy Polski. Jego celem było wydobycie z silnego głosu unijnego, ale również przysłuchanie się obawom swojego narodu.
Musimy dążyć do zjednoczonej Europy, ale nie na koszt naszego poglądu, mówił, zapraszając do współpracy inne nacje. Rozdział 14. Erupcja społecznych napięć. Napięcia społeczne w Polsce rosły, a opozycja wobec rządu Tuska stawała się coraz głośniejsza. Manifestacje zwolenników Trumpa przeciwdziałały polityce rządu, domagając się zmian i większego nacisku na kwestiach suwerenności. Z powodu rosnącej polaryzacji spory polityczne przeniosły się również do mediów społecznościowych, gdzie propagowane były skrajne poglądy, a kłótnie online stawały się codziennością. Tusk stanął przed poważnymi wyzwaniami nie tylko politycznymi, ale również społecznymi. Postanowił zorganizować szereg otwartych debat w całym kraju, gdzie obywatele mogli wyrazić swoje opinie dotyczące polityki rządu, przyszłości Polski w UE oraz kwestii migracyjnych. Jestem tu, aby słuchać. Wasze głosy są kluczowe w kształtowaniu naszej przyszłości, mówił podczas jednego z takich spotkań, starając się zjednoczyć różne głosy w jednym kierunku. Rozdział 15. Wspólne musimy iść naprzód. W miarę jak Tusk starał się zbudować konsensus w kraju, Trump i jego zwolennicy nie przestawali krytykować. Napięcia pełne emocji wciąż były obecne na ulicach, a polska polityka wydawała się utknięta w niekończącej się pętli wzajemnych oskarżeń. Jednak z czasem zarówno Tusk, jak i jego przeciwnicy zaczęli dostrzegać, że w obliczu globalnych kryzysów, takich jak zmiany klimatu czy pandemia, Polska nie może sobie pozwolić na izolację. Tusk, chociaż podtrzymywał swoje europejskie ambicje, również zrozumiał potrzebę dialogu z populistycznymi ruchami. Zakończenie. Nowa nadzieja na zgodę. Na początku nowego roku, kiedy Europa znów stała przed wyzwaniami, Tusk i liderzy opozycji zgodzili się na przygotowanie wspólnego dokumentu, planu, który miał określić kierunki polityki wewnętrznej, uwzględniając przy tym ekonomiczne i społeczne oczekiwania obywateli. To był krok w stronę budowania wspólnego dialogu i pokoju na polskiej scenie politycznej. Działania Tuska w połączeniu z otwartością na dyskusję z różnymi grupami społeczno-politycznymi mogą stanowić fundament przyszłości, w której Polska jest w stanie odnaleźć swoje miejsce w Europie, nie zapominając o potrzebach swoich obywateli. Jak na ironię, Trumpowy apel o suwerenność, który tak bardzo przeciwstawiał Tuskowi, stał się również przypomnieniem, że dialog i empatia są kluczem do zrozumienia potrzeb narodu. Nie tylko w Polsce, ale wszędzie na świecie. Rozdział 16. Budowanie zaufania. Nadszedł czas realizacji wspólnego planu, który miał za zadanie odbudować zaufanie społeczeństwa wobec rządu Tuska. W ramach rozpoczętych konsultacji społecznych ogłoszono serię spotkań w różnych częściach Polski. Liderzy rządowi, przedstawiciele lokalnych organizacji, a także zwykli obywatele zasiadali razem, aby przedstawić swoje propozycje i obawy.
Tusk z pełnym zaangażowaniem starał się być obecny na każdym spotkaniu, słuchając opinii mieszkańców. Chcę, żebyście wiedzieli, że nie tylko reprezentuję was, ale również chcę usłyszeć, czego naprawdę potrzebujecie. Mówił w Żyrardowie, gdzie spotkał się z mieszkańcami, by porozmawiać o ich lokalnych problemach. Te spotkania pokazali, że ludzie chcą być słyszani. Dali do zrozumienia, że ważne jest dla nich nie tylko, co dzieje się w Brukseli, ale także to, jak ich codzienne życie wpływa na politykę. W miarę jak zbliżały się kolejne debaty, Tusk starał się łączyć różnorodne pomysły i tworzyć wspólną wizję na przyszłość. Rozdział 17. Nowe wyzwania globalne. W miarę intensyfikacji prób zjednoczenia wewnętrznego, na horyzoncie pojawiły się nowe wyzwania. Globalne problemy związane z kryzysem klimatycznym i zdrowotnym domagały się pilnych działań. Mimo że Tusk umocnił swoje poparcie w kraju, wciąż musiał zmierzyć się z presją ze strony UE, aby przyjąć surowsze regulacje dotyczące ochrony środowiska. Trump z kolei intensyfikował swoją kampanię o America First, co skutkowało zaostrzeniem relacji międzynarodowych, w tym z Europą. Jego zwolennicy podkreślali, że suwerenność narodu powinna być na pierwszym miejscu, a przez to zasady wynikające z międzynarodowych umów mogą stwarzać zagrożenie dla narodowych interesów.